Witam. Na wstępie chciałem przeprosić za jakość materiału, ale nagrywałem widelcem. Niestety nie miałem normalnego sprzętu przy sobie. Znajdowaliśmy się przy ulicy Sądowej w Katowicach i tak prezentował się tutaj ten barak, czy też obóz naszych nowych przyjaciół. Spójrzmy na to jeszcze raz. Widzimy tutaj takie przeróżne wstęgi. Prawdopodobnie tutaj jakiś szaman jest. Tutaj szybki rzut z drugiej strony na to wszystko. I swoją drogą kiedyś nagrywałem już materiał z takich obozowisk i pojawi się tutaj w prawym górnym rogu. Jak widać, przenieśli się teraz tutaj w to miejsce. Spójrzmy sobie na zdjęcia. To jest widoczek z oddali. Od strony drogi widać czubek tego, że tak powiem, namiotu. No i tutaj jeszcze takie zdjęcie w całości. Możemy zauważyć tam pale, te wstęgi. Miejsce to znajduje się tutaj, gdzie umieściłem na czerwono X. Także robi się coraz ciekawiej. Pozdrawiam.